Państwo pamiętają tą scenę z czasów pierwszej administracji Donalda Trumpa. Donald Trump siedzi w tym gabinecie owalnym w Waszyngtonie i obok siedzi Angela Merkel. I tam ci reporterzy krzy- krzyczą: shake hand, mister President, shake hand, nie? Czyli uściśnijcie mhm. sobie ręce. A Trump tak siedzi. Tak siedzi i siedzi, prawda? I potem jest inne zdjęcie też takie, które obiegło świat, jak siedzi Trump przy, przy biurku, w takiej właśnie oto pozycji, tam wianuszek ludzi tam z tej grupy G siedem wokół niego i Angela Merkel też tak pochylona, on na nią tak patrzy. Więc być może Donald Trump dysponował wiedzą, wiadomo, służby specjalne i, i wszystkie inne służby, które ma do dyspozycji Waszyngton, poinformowały go, że panie prezydencie, no sytuacja jest taka, Niemcy nie dość, że się nie dokładają do budżetu NATO, nie dość, że się gospodarczo dogadują z Rosją, to jeszcze próbują szkolić armię rosyjską, oficerowie armii NATO, w końcu no Bundeswehra, prawda?